Konnichiwa, yokoso frabi retrogralnia. Jak możecie się domyślić po tym prawdopodobnie całkowicie źle wypowiedzianym powitaniu, będzie dzisiaj coś o Japonii, a nawet całkowicie o Japonii, bo tym razem zamiast pokazywać Wam gry, chcę Wam trochę podsumować moje wakacje w Japonii. E, oczywiście to nie będzie podsumowanie całych wakacji, nie będziemy tutaj siedzieć i oglądać wszystkich, wszystkich możliwych zdjęć, a opowiem o Japonii w kontekście growym, a szczególnie retrogrowym, no bo z czym myślę, że każdemu graczowi Japonia się kojarzy z czymś istotnym, jeśli chodzi, jeśli chodzi o retro gry. No i tak się składa, że w zeszłym roku, już parę miesięcy minęło, ale ciągle się zbierałem na ten filmik, miałem okazję spędzić tam wakacje, bardzo, bardzo udane. No i oczywiście w tym czasie, kiedy żona pozwoliła zająć się trochę <laughs> aktywnościami growymi, no to też starałem się zobaczyć właśnie ten, ten obszar, który nas najbardziej interesuje. Miałem jakieś swoje oczekiwania. Te oczekiwania, od razu powiem, nie zostały, jak to powiedzieć po polsku? Nie spotkałem się z tymi oczekiwaniami, w sensie e, nie było do końca tak, jak się spodziewałem, ale też fajnie. E, jak widzicie, przywiozłem pełno zabawek, gadżetów, o których za chwilę, o których za chwilę powiemy, ale może zanim pójdziemy, zanim pójdziemy dalej, to dwa słowa o samej Japonii. Wiadomo, to nie będzie, to nie jest film turystyczny, nie będziemy tutaj opowiadać, opowiadać całej historii, ale dwa słowa i jak to w ogóle, jak to w ogóle wygląda, co mnie zaskoczyło. Więc ogólnie sama Japonia, byłem w, byłem w Tokio, Osace, Osace i Kyoto, więc chyba taki całkowity standard, żadnych, żadnej oryginalności. Więc no, samej Japonii przede wszystkim, niestety loty są drogie i tutaj jeśli będziecie chcieli jechać, polujcie, może Wam się uda zaplanować, to jest największy, największy ból i raczej nie ma opcji, żeby tego, tego zupełnie uniknąć, pewnie można kombinować i coś zrobić. Eee, Same, same miasta, szczególnie, szczególnie Tokio, jest mniej więcej takie, jak się, jak się spodziewałem, tak? Czyli oczekiwałem e, wielkiej ulicy jak z, te, jak z e, Cyberpunka, ekrany, neony, ruchliwe, gwarne i mniej więcej tak wygląda, szczególnie jak się zacznie zwiedzanie, jak ja od Akihabary, czyli takiego miejsca najbardziej polecanego dla fanów, dla fanów e, szeroko rozumianej technologii. E, Jedzenie jest fantastyczne, bardzo mi podpasowało. Wiadomo, że nie każdemu będzie pasować, na przykład nie jest ostre, nie ma, myślę, że jest też stosunkowo mała ilość składników, ale wszystko naprawdę, wszystko naprawdę jest pyszne, od pierożków przez klasyczne sushi, które jest dużo lepsze niż w Polsce, rameny, michy ryżu przysłowiowe. Wszystko jest naprawdę świetne i piekielnie tanie. Tu byłem zaskoczony, może przez to, że akurat jen stał bardzo słabo, ale naprawdę najeść się tam można było taniej niż w Polsce w jakimś fast foodzie, czy nawet czy kepsie, a było to dużo, dużo lepsze.
No i oczywiście sama Japonia jest bardzo przyjemna do zwiedzania, natomiast nie będziemy się tutaj bawić w zabytki czy inne atrakcje, skupimy się, skupimy się na grach. Co sobie o Japonii, o Japonii myślałem przed, przed wyjazdem? No oczywiście stolica, stolica, ojczyzna, ojczyzna Mario, ojczyzna w zasadzie współczesnego przemysłu growego. Wiadomo, że przemysł growy nie narodził się w Japonii, ale tak naprawdę po pierwszym, po pierwszym krachu, po pierwszym potknięciu to Nintendo wyniosło, wzniosło, no, odrodziło ten rynek, no i do dzisiaj jest, i do dzisiaj jest jedyną firmą z tamtych czasów, która, która ciągle jest w grze. Sądziłem więc, że... No i cały czas się mówi o tym, że w Japonii jest ta kultura, kultura gier, kultura arcade, że arcade tam jest ciągle wiecznie, wiecznie żywy. Więc czego się spodziewałem, jeśli chodzi o retro gry? Po pierwsze, że będzie na każdym rogu, przynajmniej w tych dzielnicach, arcade z super starymi, starymi grami. Plus, że będą sklepy z grami retro, które no, wyobrażałem sobie, że będą takimi retro mediamarktami. Wchodzisz i po prostu całe sale sprzętów. W obu sprawach tak to nie wygląda. Może zaczynając od, od większego rozczarowania, czyli sklepów z grami. Yy, oczywiście jest ich, jest ich sklepów z retrogrami, retro sprzętami. Oczywiście jest ich trochę. Yy, natomiast to nie są duże sklepy. To są, jak wszystkie sklepy tam, raczej ciasne, ciasne przestrzenie. Tutaj na, na filmiku będziecie mogli zobaczyć jakieś moje amatorskie ujęcia. Nie załamujcie się, filmiki, wszystko nie Borg tak popsuł. Film, moje zdolności filmowania aparatem, zresztą nawet jak to robiłem, nie byłem pewien, czy nakręciłem jakiś filmik, no są fatalne. Mam nadzieję, że Borg wybierze z tego, co się da, natomiast i tak nie będzie dobrze, ale trudno. Możecie zakryć tą część ekranu, jak nie chcecie oglądać, więc sklepy, sklepy są ciasne, nie za duże, są to czasem zazwyczaj dwa piętra, ale dwa piętra nie za duże. Jest tam dużo rzeczy, natomiast to nie tak, że można kupić wszystko. Natomiast na przykład ustaliliśmy, że jeśli będzie można kupić S G, S G tysiąc, dobrze Bartek mówię, model?
S G tysiąc.
S G tysiąc, czyli pierwszą konsolę Segi, to mam kupić do muzeum, nigdzie nie mieli. Eee, no i na, a największe rozczarowanie to było cenowe. Eee, oczywiście nie spodziewałem się, że tam rzeczy będą za pół darmo już teraz, natomiast zakładałem, że kupię jakieś, miałem w założeniach kupienie jakichś rzeczy przenośnych, fajnych, unikalnych, jak Game Boya, Game Boya Light, czy może też Game Boya Micro, który no może nie jest unikalny, ale jest dosyć drogi. No i to się zupełnie nie opłacało. Te sprzęty były drogie, droższe prawdopodobnie niż na eBayu czy Allegro. Na przykład Game Boy Light akurat wtedy był chyba nawet na Allegro wyjątkowo za dziewięćset złotych, a tam by kosztowało około tysiąca, tysiąca dwustu. Wszystko co przenośne kosztowało fortunę. Game and Watche zupełnie absurdalne, absurdalne ceny. To, co miało sens, to konsole w wersjach japońskich oczywiście, czyli na przykład Famicoma, jak się chciało oryginalnego, pewnie dysk systema, takie Famicomy to tam chyba około stu pięćdziesięciu do dwustu złotych już poprzerabiane, poprzerabiane na A V. Bardzo dobre ceny były na kontrolery.
Które są. No i, no i gry. Gry można było niektóre kupić w rozsądnych cenach, no ale co z tego, jak gry są japońskie, tak? Albo są po japońsku, są region locki w większości, w większości konsol, e, więc e, no, nie za wiele z retro, z retro kupiłem. To nie jest miejsce, żeby jechać na zakupy. Prawdopodobnie taniej znajdziecie rzeczy polując, polując w internecie. Z wyjątkiem tego, co wspomniałem, czyli japońskie wersji konsol i różne akcesoria, tak? To, co sobie na przykład przywiozłem, z czego jestem bardzo zadowolony, to kontroler do Neo, do Neo Geo, które rzeczy do Neo Geo są generalnie dosyć drogie. Ten kontroler używam do grania z płytą arcade, z super, Super Gunem, czyli domowego, domowej maszyny arcade. Kontroler pochodzi z domowej wersji Neo Geo, no, która jest w tej chwili standardem w sprzętach, w sprzętach arcade. Wszystkie płyty, Super Guny mają wyjście, mają wyjście na Neo Geo i dopiero z tego się konwertuje na coś nie arcade'owego, więc tutaj bez żadnych przeróbek, adapterów mogę to podłączyć do mojej płyty arcade. I to już nie pamiętam ile, ale kosztowało naprawdę nie za duże ceny, ale to wszystko tak naprawdę, tak? Więc jeśli, jeśli chcecie kupić gry japońskie, które niestety często będą tylko po japońsku, do grania na japońskiej konsoli, czy konsoli przerobionej, spoko. No i to wsio, tak? Sklep, więc te sklepy też nie mają, jak mówię, nie mają tych największych białych kruków, natomiast są bardzo sympatyczne. Na pewno jak się szuka jakichś gadżeci, gadżecików właśnie, jakichś kontrolerów, yy, przejściówek, takich rzeczy, natomiast to nie tak, że pojedziesz i tam się odkupisz wszystkiego. Tylko konsole. Yy, gier naprawdę jest tam bardzo duży wybór, ceny są bardzo zróżnicowane, więc pewnie dobrze to wyceniają i te droższe gry, no to nie będą atrakcyjne ceny, natomiast na pewno też da się coś znaleźć, tylko, tylko znowu, więc kupiłem jakąś jedną badziewną gierkę tylko na pamiątkę, no bo po co mam kupować gry, które nie wiadomo, czy będą się nadawały do grania, do grania po japońsku. Eee, no i w zasadzie tyle można powiedzieć o sklepach. Tutaj wstawimy, wstawimy parę, parę filmików. Eee, są to sklepy całkowicie specjalizujące się w retro, tak? Więc nie jest to jakiś, nie jest to na szczęście jakiś miks, tak jak czasem w Polsce, że tam mamy, mamy gry na współczesne konsole, czasem ktoś coś wciśnie jeszcze starszego. Eee, raczej specjalizują się w konsolach, chociaż jest jeden sklepik, który się specjalizuje w komputerach, więc można zobaczyć te wszystkie dziwne maszyny, o których nie mamy najczęściej żadnego pojęcia. No i znowu zapłacić, zapłacić za nie grube pieniądze. Więc jeśli chodzi o kupowanie tanio, tanio sprzętu, no to przykro mi, taniej już było. Podobno przed, ta, tak się zepsuło po pandemii, kiedy jakoś turyści, nie wiem, turyści chyba przez ceny na zachodzie i po prostu odblokowanie podróży i, wy, i wybuch podróży zapragnęli masowo dokonywać zakupów. No, wiadomo, że sprzęty przenośne są lepsze dla podróżników z racji po pierwsze braku blokad regionalnych, po drugie samej możliwości ich przewiezienia. No i to całkowicie, całkowicie zniszczyło taniość. Więc pewnie lepiej już użyć jakiegoś serwisu umożliwiającego zamawianie sprzętów bezpośrednio z japońskich serwisów aukcyjnych i tam kupowanie i agregowanie tego do jakiejś wielkiej przesyłki i to jest lepszy sposób niż, Na pewno nie warto lecieć do Japonii specjalnie na zakupy. Druga, drugie, drugie obszary zaskoczeń e, dotyczą tego, co jakby najbardziej uderza, uderza w oczy. Oczywiście pierwsze kroki skierowałem do Akihabary, tak zwanego Electric City, czyli takiej dzielnicy, która właśnie jest no, poświęcona technologii szeroko rozumianej, więc ogromny sklepów elektronicznych, no ale przede wszystkim rzeczywiście światła, ekrany. Zacznijcie od najlepiej od pierwszą wizytę od wieczora, wszystko, czego, się, czego człowiek się spodziewa, jest, jest pięknie, tak to powinno, tak to powinno wyglądać. Druga sprawa, to co najbardziej z takich rzeczy mnie interesujących uderzało, to wszechobecne kapsuły, ma automaty kapsułowe. Takie, takie cuda, jak stoją czasami pod sklepami w Polsce i pełno jest ich na pewno w miejscowościach turystycznych, gdzie dzieci wrzucają dwa złote i dostają jakiś niezaciekawy kauczuk, inną badziewną zabaweczkę, to tam jest, mam wrażenie, jakaś religia po prostu. Są całe sklepy zajęte wyłącznie kapsułami, zresztą zobaczycie z niego filmik. Są kapsuły na ulicach, są kapsuły w sklepach o innych tematach, po prostu są wszędzie i kupują w tym wszystko. No oczywiście sam jak się pobawiłem w jakieś kapsułki, to, to jakieś pierdółki growe, czyli a, no, k- k- zwykle automat z kapsułami jest tematyczny, ma po prostu w, jed, w jednym automacie jest seria e, dana, więc jakby wiesz, z jakiej kategorii dostaniesz, a natomiast nie wiesz co, tak? Czyli jak był automat z Mario, no to, no to sobie takie pierdołki, breloczki, figurki wypadały. Kosztują to już, teraz nie pamiętam dobrze ceny, ale wydaje mi się, że zwykle około dziesięć do dwudziestu złotych się w monetach na to wrzuca, wyłącznie, wyłącznie w monetach. No i co? Coś dostaniesz, tak? I tam jest naprawdę, naprawdę wszystko. Większość rzeczy nie byłem w stanie rozpoznać, jakieś figurki z mangi, jakieś zabaweczki dla dzieci, ale to rzeczy totalnie dla mnie absurdalne, typu, nie wiem, plastikowe jedzenie. Tam jest w ogóle fajny zwyczaj, co mi się akurat bardzo podobało, że restauracje wystawiają modele jedzenia. Na początku myślałem, że po prostu są to przygotowane potrawy wystawione, ale jak zobaczyłem restaurację, która na przykład ma dwadzieścia ramenów wystawionych, no to coś to jest nie tak, chyba codziennie tego nie gotują, nie przygotowują, a oni są perfekcyjni w robieniu modeli plastikowych, czy tam z czego oni to robią i no, wygląda to jak prawdziwe jedzenie, więc praktycznie zawsze wiesz, co, zawsze wiesz, co zamawiasz w trzy D. No i pewnie też przez to są jako, jako gadżety, są zabawki z miniaturowym plastikowym jedzeniem, ale no po prostu wszystko, cuda, niewidy, samochodziki, o, tutaj na przykład pierścionek z żółwiem, żółwiem? Żółwiem, no jakby nie było. Więc nie wiesz, nie wiesz, co dostaniesz, e, więc to prawdopodobnie nakręca to, że chcesz coś konkretnego, a dostajesz coś innego, więc wrzucasz, wrzucasz, póki tego nie dostaniesz, a prawdopodobnie sprzęt, rzeczy w tych kapsułach nie są ułożone równomiernie i te, które się wydają najbardziej pożądane, typu, typu w Marianowym figurka Mario, to, to wcale nie jest ich taki sam udział jak jakiejś bombki, tak? E, tak mi się wydaje, ale to za chwilkę jeszcze opowiem o, o moim najdłuższym i najdroższym kontakcie z kapsułami. E, więc tego naprawdę jest pierdyliard, a druga, a druga rzecz to, to krejny, tak? Jak się w Polsce to nazywa.
O te automaty, gdzie poruszasz joystickiem, jest żuraw i
Złodziejstwo.
złodziejstwo, dokładnie. W Polsce to znowu jest tylko dla dzieci i to takie nigdy w to nie grałem w jakieś tam, no, najczęściej znowu w miejscowościach turysty, turystycznych. Tam jest to znowu jakby druga religia. Generalnie może też dlatego jest najbardziej widoczne, że jak są jakieś miejsca poświęcone grom, nie wiem, czy są arkadami, ale to one często są wielopiętrowe i każde piętro ma inną charakterystykę i krainy są zawsze na dole. Nie wiem, nie wiem czemu. No i znowu w tych krainach mamy wszystko. Od, fig- od figurek, na przykład starałem się wygrać taką figurkę, taką wygrać, taką Mario Kartsa, to nie jest stamtąd, bo jak zobaczycie, jak dla mnie jest to całkowicie, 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 nie wiem, kto tam wygrywa, jak, pewnie są jakieś techniki, ale dla mnie to jest całkowicie nie, nie wiem, no, jakie obciustwo, no jest to tak zrobione, że złapał, niby już trzyma, już trzyma i, i zaraz puszcza, tak? Wydaje się to na początku banalne, no i, i nic, no bo całe sterowanie to jest lewo, prawo, góra, dół, ustawiasz kraina, wciskasz i on jak dojedzie, to ma niby złapać, tak? Więc jest to prawdopodobnie czysto hazard, być może są jakieś losowe elementy, to wydaje, że czasem złapie, czasem nie, totalny bez sensu, ale, ale jest tego ogromna ilość i jest tym wszystko, tak? Są na przykład całe ogromne, gdzie można takiej wielkości figurki różne mangowe czy inne zdobyć, zazwyczaj mocno rozebrane figurki. To też jest inna ciekawostka, za chwilę jeszcze powiem, powiem o tym. E, o, po takie najmniej, najmniejsze maleństwo. Oczywiście wszystko wrzucamy monety i jedziemy. To jeszcze warto dodać, już skacząc trochę, że Japonia jeszcze w tym pewnie w naszym wieku może się kojarzyć z jakimś technologicznym, po prostu super najnowocześniejszym państwem na świecie, bo im była, ale chyba już była, tak? Na przykład, no nie wiem, czy to jest dobry miernik technologii państwa, na przykład jeśli chodzi o to, jak pewnie wszyscy jak jeździmy za granicę, widzimy, jak Polska jest zaawansowana w płatnościach bezgotówkowych i akceptacji kart i, i blika, tak? No nie wiem, w naj, nawet nie warzywniaków, w straganie z truskawkami ostatnio płaciłem, takim tymczasowym straganie płacę kartą, tak? A w Japonii w wielu miejscach nie zapłacimy kartą w ogóle. Może mają jakieś lokalne systemy, może dla nich jest jakiś tam lokalny blik, ale to chyba też nie jest standard. Za bilety komunikacji miejskiej, za te wszystkie krainy, arcade'y, oczywiście to wszystko jest na, na monety jedno, jedno jenowe i, i ich odpowiednie, i odpowiedniej ilości. W restauracjach często, w ogóle w restauracjach niby jest super nowocześnie, bo jest w restauracjach, no barach. Jest automat, w którym wybiera się potrawy, czy to, czy to z menu, czy jakieś starsze automaty przyciskami. Płaci się praktycznie zawsze, w ogóle w wielu miejscach, w ogóle w hotelach płaci, płaci się gotówką, ale przez automat, czyli nie podajesz kasy kasjerowi, tylko przez automat, co jest czasem idiotyczne, bo na przykład automat ci później wyrzuca, stoisz w ala żabce, dostajesz kasę od kasjera i ta kasa wszystko idzie przez automat, tak? E, więc w takim nowocze-, niby nowoczesnym barze płacisz w automacie, dostaję potwierdzenie, siadam sobie przy barze i czekam, że zaraz mi podadzą, a się okazuje, a tyle, to wydrukował taki ticket i ten ticket mam dać kucharzowi po prostu, więc taka zaawansowana technologia, tylko tyle, że nie wiem, uważają na to, żeby ludzie nie mieli dostępu do gotówki, nie wiem, czy to brak zaufania, czy, czy, czy wygoda, tak, ale bez gotówki tam se nie da, przynajmniej, przynajmniej dla turysty. Komunikacja miejska też całkowicie gotówką albo jakimiś ichnymi portmonetkami.
No, więc na pewno dużo jednojenówek będzie potrzeba, więc w wszystkich tych miejscach z krainami, arcade'ami i inne, to znaczy dzień dobry automat, wkładasz tam banknot i, i dostajesz pierdyliard monet. Więc taka to rzeczywistość nowoczesna. Więc krainy naprawdę mnie rozwaliły swoją ilością. Są w nich nawet takie maszyny do e, ściskania nagród, takich plusowych na przykład, żeby to zafoliować i ścisnąć maksymalnie. Raz widziałem, żeby ktoś korzystał, więc naprawdę jest to dla mnie jedna wielka zagadka, czemu to jest tak. No musi być ten biznes, tak? No to musi być, no Łosie przyjeżdżają, rzucają parę razy, nie uda się i tyle prawdopodobnie, no nie wiem. Ale czy są jacyś, może są jacyś lokalnie, lokalni mistrzowie. Druga najważniejsza i chyba najważniejsza sprawa to arcade. I tutaj też na początku troszkę się rozczarowałem w tej Akihabarze, bo o, widzę Taito, Taito Center, tak? No to Taito, no to no idę. No i jest tam, jest na dole to piętro krainów, później piętro gier muzycznych, na wszystkie możliwe skoki, bębenki, cuda, cuda niewidy. Piętro gier nie wiem jakich, jakieś dla, dziew-, dla dziewczynek, malowanie, strojenie się. Piętro, ale tam czasem jest dziewięć pięter, tak? Piętro gier z tymi wielkimi robotami, jak się nazywają? Gundam, coś z tych roboty, te roboty. A, od razu mówię, że ja Japonii mangową nie doceniałem, bo nie jestem zupełnie mangowcem. Moja manga skończyła się na Yatamenie. Ajoto, ajoto, ajoto. Więc no nie, nie współdzielę tutaj początków retrogralni, które pochodzą, pochodzą zdaje się z mangowych rzeczy. Jak się ten konwent nazywał?
To jest nieprawda, ale konwent nazywał się Newcon.
A nie Kulkon?
A to był drugi konwent.
Jak nieprawda?
Wywodzimy się z fantastyki, a mangowcami zostaliśmy przy okazji.
No dobra, niech tak będzie. Wchodzę do Taito i no, szukam, gdzie są te fajne maszyny, dziewięć pięter i za bardzo nie mogę nic sobie znaleźć. Są te wielkie roboty, te gry z rozbudowanym sterowaniem, oczywiście po japońsku, zupełnie nie wiem, o co w tym chodzi. Jakieś inne gry z, nie wiem, kołami sterowymi, dziwaczne, dziwaczne rzeczy, ale wszystko współczesne tak naprawdę. I w końcu gdzieś tam na chyba przedostatnim piętrze znajduję jakąś smutną salę z kilkunastoma maszynami. Pra-, prawie wszystkie maszyny, te klasyczne na ten, to są maszyny w ogóle Taito E, Egret, Egret chyba tak się nazywa, Egret dwa albo wszystkie, nawet Neo Geo wkładają w te budy, więc tych bud Taito, tego, tego automatu jest pierdyliard. To jest akurat fajne, bo ten automat jest siedzący. I prawie wszystkie automaty, które, tego, które, które to umożliwiają w Japonii, są siedzące. Więc nie, nie ma, nie trzeba sobie na stojąco tłuc w arcade'ach, są stołeczki wszędzie i wygodnie, bo pewnie tam długie godziny spędzają, potem stare społeczeństwo, więc, więc jak ma inaczej być? No, więc trochę, trochę smuteczek, tak? Albo później znalazłem salon, Boże, jaka to jest jeszcze firma? Capcom. Też salon z logiem Capcomu i tam nie znalazłem nic dla siebie. W całym, w całym znowu kilku piętrach nie było nic, co bym potrafił, potrafił zagrać. Nic nie było, i nic nie było retro. Więc troszkę rozczarowanko. Więc, e, natomiast od razu mówię, że nie jest wcale źle, tylko trzeba znaleźć odpowiednie miejsca, nie te najbardziej eksponowane i nie te z największymi, naj, naj, największymi markami są tymi, które są najciekawsze. W samym, w samym Tokio, e, może rzucę dwie nazwy, jakbyście szukali. Chyba najbardziej mi się podobało, e, podobało, co my tu mamy. E, Mikado Game Center. Ono nie było chyba w Akihabarze, tylko właśnie w innej też dzielnicy. A w Akihabarze było Taito też, ale Taito Hei, jakieś takie Kobrand, czy nie wiem co to jest, ale bardziej ukryte. Oba były bardziej ukryte, nie można było w nich tak po prostu wejść z głównej ulicy i oba były zajebiste. Tutaj pewnie możecie obejrzeć zaraz filmiki. Są to naprawdę duże salony, często dwupoziomowe i to są ogromne. No, wielkością myślę, że można je porównywać z obecnymi muzeami arcade, które na przykład są już w, które są już w Polsce i w wielu innych krajach. Jest bardzo dużo maszyn, są maszyny, są maszyny każdego typu, jest bardzo dużo oczywiście tych siedzących, są strefami porobione, czyli strefy, strefy shooterów, strefy bijatyk, ee, inne dziwne gry, są maszyny, są to dziwniejsze maszyny, jakieś z pistoletami, z dziwnymi sterowaniami. O dziwo są tam całkiem cicho, chyba no, nic dziwnego, ale wszędzie są też popularne maszyny pociągowe. Próbowałem to ogarnąć, ale no nie, nie dało rady, pewnie bez jakiejś instrukcji. Jakieś te bardziej ambitne maszyny ze sterowaniem, z całymi trzęsącymi się na siłownikach, wszystkie cuda niewidy. Więc jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne, solidne. Z tym, że muszę powiedzieć, że to nie jest też, no porównując też z miejscami, które, które miałem okazję być w innych częściach świata, szczególnie nawet w Polsce ostatnio, no to też nie wiem, czy to jest urywająco lepsze. Jest to dobre. Jest to to, czego się spodziewa człowiek. No i oczywiście, aha, no różnica jest taka, że jak już są takie centra robione w formie... Różnica jest taka, że jak takie centra są robione w formie muzealnej, jak na przykład u nas, czy podobnie poświęcone e, arcade'om, no to się to robi ryczałtowo zazwyczaj teraz, tak? A w Japonii cały czas wszystko jest na monety, więc prawdopodobnie jeśli spędzicie tam trochę dłużej, to będzie kosztować to więcej niż nawet spłacenie solidnej ceny za bilet, albo atrakcyjnej ceny jak za bilet do naszego muzeum. Choć trzeba przyznać, że u nas arcade'ów jest mniej niż nawet no, niż w takim, w takich miejscach. Eee, natomiast to zmienia rozrywkę, tak? Co innego jak grasz i sobie możesz za chwilę, za chwilę kredyty dorzucać guzikiem albo jest free to play, a co innego jak wiesz, że no, trzeba sobie ustalić jakieś zasady, tak? Na przykład sobie przyjmowałem, że na jeden, na jeden automat biorę trzy monety, no i zobaczymy, gdzie dojdę, tak? Nie ma, nie ma, tak, sobie cały czas będę dorzucać, no bo co to za, co to za, za frajda przejść całą grę na, za dwieście złotych, tak? No, ale można. Z automatów, co mi szczególnie się spodobało, to tutaj pewnie też zobaczycie mały filmik, zdjęcie. Automaty Dariusa z bardzo szerokim ekranem, czy raczej pewnie dwoma, a może nawet trzema ekranami panoramicznymi połączonymi, takie bardzo wąskie, szerokie, z subwooferem pod dupą, gdzie ci po prostu dmucha głośnik. Niedawno widziałem to już też w Warszawie, więc nie jest to super unikalne, natomiast naprawdę fajnie się gra i stwierdziłem, że jest też na Switchu jedna z części tego, też z takim ekranem, więc jak się ma duży ekran, to można sobie to rozciągnąć, bo na małym Switchu to wygląda fatalnie.
E, no, więc arcade'y jak najbardziej, z tym, że nie spodziewajcie się, że to będzie no, najbardziej niesamowita rzecz, rzecz na świecie, bo, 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 bo e, no, po prostu są solidne, tak? Ale to nie jest tak, że wejdziesz do pierwszego lepszego salonu gier, bo u nich po prostu to jest, są całkiem zrozumiałe na dłuższą metę. No tak jak u nich po prostu gaming, gaming, dobra, za gorąco dzisiaj. E, u nich gaming po prostu ewoluował, tak? No i jest dalej kultura salonów arcade, ale to nie, to są salony arcade nie są jednocześnie muzeami, więc to całkiem naturalne, że tam grają w inne gry, tak? Natomiast, natomiast jest całkiem też doceniane granie w gry stare, ale to jest jednak trochę coś innego, tak? I nie musi być w tym głównym nurcie, więc na dłuższą metę ma to sens, natomiast no, nie było dla mnie takie oczywiste. Oczywiście o Japonii też się często myśli o pachinko, natomiast tutaj powiem, że jestem totalny, nie wiem, przeczytałem instrukcję i mimo wszystko nie ogarnąłem tego zupełnie, więc nie będziemy się na tym, roz-, na tym rozwodzić. Kulki napierdalają po prostu gigantyczne salony albo jeszcze te slot, to jest bardziej chyba gra hazardowa niż, niż tak naprawdę zręcznościowa, więc nie moje klimaty, ale tak jest tego pełno i w to oryginalni Japończycy raczej, raczej tłuką w każdym wieku, pewnie bardziej starsi. Podczas, podczas zwiedzania Japonii, szczególnie właśnie takich popularnych dzielnic jak Akihabara, ciężko nie, nie wspomnieć o tym, co uderza pewnie no, dosyć wizualnie, jest, nie ma co ukrywać, przyciągające wzrok, czyli erotyka, nie wiem, no, czy erotyka, ale generalnie to, co najbardziej uderza bez szukania, czego się nie da uniknąć, to, to wszystkie figurki i wizerunki, ale głównie figurki postaci właśnie mangowych, e, wszechobecne właśnie to w krainach, na wystawach, e, no, bardzo mocno ani nierealistyczne, jeśli chodzi o kształty, ani <laughs> bardzo mocno nieubrane. I nie wiem, kto to kupuje, co to chyba, chyba postacie z mangi, ale nie mam pojęcia, nie, nie rozpoznaję. Są całe sklepy oczywiście z, oczywiście z tym. Nie jest to jakby żaden hard, nawet nie jest nawet soft porn, jest to po prostu no, bardzo skąpo ubrane mangowe, mangowe dziewczynki. Wiadomo, że wszystkie dziewczynki w mandze też od razu wyglądają raczej na nie całkiem letnie. E, e, no. Tak na pamiątkę kupiłem sobie, ponieważ nie mam pojęcia, co to jest i, i nie kupiłem jakąś najtańszą i najbardziej ubraną, więc możecie sobie wyobrazić, że jakieś tam paseczki plastiku udającego materiał, materiał da się znaleźć na tych bardziej. No jak się już zabłąka na jakieś wyższe piętra sklepów, szczególnie nie takich growych, ale bardziej zróżnicowanych, to może naprawdę oczy mogą wyjść, wyjść na wierzch. Nie mówię o klasycznej erotyce pornografii, no bo to jest wszędzie, wiadomo, i też no, takie sklepy są, ale, ale właśnie tej erotyce opartej na mandze i tam też jest wszystko i bardzo dosadne. No i jak mówię, te mangi są prawdopodobnie celowo charakteryzowane na, na wiek, który jak czytałem w książce o Japonii, no że raczej w Europie takie rzeczy mogły być kwalifikowane jako pornografia dziecięca, a tam, bo oczywiście to nie są prawdziwe, prawdziwe dzieci na szczęście, więc wiek jest nieokreślony, ale jest to rysowane tak, żeby wydawało się to, robiło to wrażenie, więc no, Jest to dziwne, tak? Natomiast, natomiast to nie tak, że to jest na każdym kroku też, jak mówię, na każdym kroku są te roznegliżowane mangowe postacie, żeby w takie miejsce, żeby zobaczyć takie produkty, nie trzeba bardzo szukać, ale to też nie jest tak, że jest na każdym, na każdym rogu. No ale cóż, jest to część, jest to część Japonii, warto o tym wspomnieć. Jak ktoś będzie te, chciał się temu bliżej przyjrzeć, to zapewne znajdzie odpowiednie miejsce. Eee, są też ciekawostki typu, typu indoor amusement parks. I akurat w, na Odaibie, takiej wyspie pod Tokio, trafiłem na taki sygnowany po części przez, przez Segę. Tam akurat zagrałem w House of Living Dead, ale na ruszających się platformach, gigantycznych ekranach. A pozostałe gry, za, zabawy to już nie czekałem, bo to miałem mało czasu, ale różne maszyny, chyba mniej growe, typu jakieś takie bardziej z parków rozrywki, jakieś wielkie wahadła, jakieś pojazdy, no raczej takie to, co znamy, tylko opakowane w inną formę, ale to wszystko pod dachem jakiejś takiej wielkiej, wielkiej sali, więc przyjemne, chociaż nie urywające. A propos, jak na Odaibie jest tam gigantyczny model, model, figura, statua, robota właśnie z tego Gundam, który się też co jakiś czas trochę rusza. Ogromne to jest i robi wrażenie, trzeba przyznać, mają rozmach, bip, bip, bip. Eee, no i chyba tutaj będziemy, będziemy kończyć tą ogólną historię. Będzie jeszcze drugi odcinek skupiający się na obszarze Nintendo, ee, którym rozwiniemy. Więc na pewno jeśli, jeśli generalnie chcecie, jako swoją rodziną, samodzielnie e, odwiedzić Japonię, to zdecydowanie to, że jesteście retro graczami i graczami w ogóle, ale to doda Wam dodatkowych atrakcji. Natomiast pewnie nie powiedziałbym tak, że koniecznie, że jeśli, jeśli tak naprawdę Japonia Was w ogóle nie ciągnie, jedyne co Was ciągnie to Nintendo i retro gry, to że koniecznie musicie, tak? Świat już jest na tyle bogaty, że bardzo wiele rzeczy, rzeczy jest już <laughs> dostępnych w różnych formie typu arcade'y. No i jak mówię, nie kupicie taniej gier, natomiast, natomiast ogólnie Japonia jako całość mi się bardzo podoba i to, że jest też tak bardzo growa, nintendowa, retrowa, no to dodaje temu, dodaje ten jeszcze parę punktów do lansu. Więc e, cóż mogę powiedzieć, bardzo Wam polecam Japonię i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie skupimy się na rzeczach związanych z samym Nintendo.